Drodzy winopijcy, dzisiaj odcinek, w którym jemy. Ja się tak cieszę i to będzie wino do...
Frytek, słuchajcie.
Oglądajcie. Tomek, ja się strasznie cieszę na każdy odcinek, w którym mogę coś zjeść.
Oczywiście ja wiem, ja wiem.
Tak. Oraz...
Szczególnie, że już zbliża się już twoja pora.
Tak, to jest moja pora, nagrywamy koło 12, ja wtedy zawsze jestem głodna, ale jestem głodna zawsze właśnie.
No tak jest.
To ja cię poprosiłam o ten odcinek, bo ja zawsze proszę Tomka o odcinki z jedzeniem.
Tak, zdecydowanie.
A ja po prostu bardzo lubię frytki.
No. Mhm.
Ty też chyba lubisz. Kto nie lubi frytek?
Wiesz co, w moim domu ty wiesz, że frytki są od bardzo długiego czasu, dlatego że mój tata pracował w tej branży. Ostatnio był tuż przed jeszcze odejściem na emeryturę, był prezesem Aviko i to są akurat frytki Aviko.
Mhm.
Polecamy Aviko, bardzo dobry produkt. <laughs> Pozdrawiam też mojego tatę.
Pozdrawiam też tatę, którego poznam.
Niesamowita wiedza na temat ziemniaków i frytek. Słuchaj, tutaj <laughs> szkolił w pewnym momencie nawet całą załogę Ale Wino, jak robić porządne frytki w okresie pandemii, jak robiliśmy na wynos frytki też, także super, dziękujemy Ci bardzo.
Fantastycznie. Frytki, ziemniaczki to ważna rzecz.
I dziękujemy Aviko za frytki, chociaż Aviko nie jest oczywiście sponsorem tego odcinka, ten odcinek nie jest sponsorowany, ale frytki są porządne.
Dziękujemy Aviko. Porządne frytki. Ja też regularnie kupuję te frytki, to prawda. Zrobione w piekarniku, zwykłe frytolki.
Dokładnie.
Nic tu nie będziemy kombinować. Do nich mamy, właśnie, jesteś team majonez czy team ketchup?
Wiesz co, ja jestem team oba, moja żona jest majonez, ja zawsze byłem ketchup, ale odkąd z nią jestem, no to już jesteśmy, zawsze są dwa.
Ja też. A jesteś team mieszania?
Nie.
O, ja jestem jeszcze team mieszania.
Nie, ja jestem team taki, że raz tu, raz tu maczam i tak, a naturalnie.
A nie, a ja jedną frytkę i tu, i tu maczam.
No to tak, dokładnie, tak.
A, no to czyli jesteś team mieszania.
Ale nie mieszam w jeden sos, bo mój syn na przykład miesza w jeden sos.
A, okej, tak. Okej.
Wiesz, taki se robi ten tysiąca wysp czy coś tam.
Tysiąca wysp, śmieszy mnie ta nazwa. Dobrze. Ja uważam, że frytki są takim fajnym sposobem na, wiesz, nie wiem, tanią kolację przed filmem.
No. Tak.
Albo jak jesteś chory i w ogóle nie możesz wyjść na zakupy.
Mhm.
Mam nadzieję, że jak jesteście chorzy i nie możecie wyjść na zakupy, to i tak macie jakieś butelki wina w domu. My zobaczymy, jakie wino najlepiej pasuje po prostu do frytek, bez względu na dodatki. I tak, mamy po prostu wino musujące.
Mhm.
Akurat tak się zdarzyło, że jest to polskie wino musujące. Dom Jantoń.
Bardzo porządne w dodatku.
Porządne. Chodzi mi bardziej o to, żebyśmy spróbowali wina musującego do frytek.
Mhm.
Wino robione metodą tradycyjną. Następnie... Woohoo!
Ja już będę polewał.
Następnie spróbujemy prostego Rieslinga, w sensie wytrawnego, szczupłego Rieslinga i zobaczymy, czy lepszy jest taki Riesling, czy też lepsze jest wino białe, ale bardziej takie korpulentne, bo mamy tutaj super beczkową Rioję białą.
Mhm.
A potem jako czwarte spróbujemy wina czerwonego, Zweigelt z Austrii, ale z puszeczki. Mam nadzieję, że już widzieliście nasz odcinek o winach z puszki. I nie disujecie puszek.
My zdecydowanie nie disujemy puszek w każdym razie.
Tak. Dobra. To co? Po prostu mój ulubiony odcinek. Kamińska je i pije.
Mhm.
A inni patrzą.
Ja od razu biorę frytkę.
Dobrze, ja też samą najpierw chcę spróbować, tak?
Biorę samą. Mhm.
Ja myślę, że do frytek właśnie jest jak, trochę tak jak kiedyś, pamiętasz, mówiliśmy, że do pizzy na przykład, że dużo zależy od tego, jakie są dodatki i we frytkach też dużo ludzi na przykład w ogóle frytki, że tak powiem, topi w różnych, a to w sosie serowym, a to daje jakieś mięso na górę, a to majonezy ostre, tam jalapeno sobie dorzuca, wiesz.
Mhm. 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 Więc tak, trufle, frytki i trufla. Hu, hu.
Frytki i trufla, o tak.
Oj, oj, oj. Ale wiesz co, myślę, że musimy podejść do tego na zasadzie, dużo ludzi po prostu je frytki z ketchupem, majonezem.
Mhm.
I ja myślę, że po prostu podejdźmy do tego pairingu. Czy to pasuje? Musujące? Pasuje.
Bardzo.
Przeczyszcza ci podniebienie, ale pasuje bardziej, kiedy jest ketchup i majonez. Sama frytka i musujące wydało mi się to trochę za suche. O dziwo, o dziwo.
Mhm. No może. Tu mi trochę kwasowość wybija, jak jest z ketchupem i z majonezem. Tak mocniej jakby...
Mhm. Ale też przez to ładniej oczyszcza ci podniebienie.
No nie, ale super, jakby pod kątem takim właśnie... O, przepraszam, to jest ta butelka oczyszczeniem podniebienia.
Mhm.
Ekstra.
Dobra, Riesling i frytka. Ja ci powiem, że moja teoria jest taka, że nie pasuje.
Okej, dobra.
Teraz już sprawdzę.
A w ogóle, Jezu, piękny ten język. A w ogóle piłaś realnie, znaczy jadłaś realnie frytkę z winem gdzieś w knajpie?
Piękny ten Riesling. Więc chciałam o tym opowiedzieć, tak. Bo wiesz co, mi się również takie... Tylko że chciałam o tym opowiedzieć, kiedy będziemy pili czerwone wina, bo...
A dobra, okej, to sorry.
Nie, spoko. Powiem już teraz. Jak byłam biedną studentką i w ogóle biedną 19-20-latką mieszkającą we Francji, to nie stać mi było na wiele rzeczy i bardzo często chodziłam po prostu do lokalnych bistro i zamawiałam talerz frytek.
Mhm. Mhm.
A do tego zamawiałam kieliszek najtańszego Bordeaux.
Okej. Tak?
I dla mnie po prostu prosta frytka z ketchupem i kieliszek szczocha Bordeauxa, rozumiesz?
Naprawdę? Mhm.
To jest dla mnie wspomnienie tych takich czasów beztroski, aczkolwiek biedoty, ale jednak mieszkałam w Paryżu i bardzo to było fajne.
Wow.
I dlatego dzisiaj chciałabym wrócić do tego połączenia frytka i czerwone wino.
No i jak ten Riesling?
Uważam, że musiak jest lepszy niż Riesling.
Lepszy, nie?
No, tak.
Riesling tak trochę słabo wypada, tak w sensie nie, ani nie dodaje, ani nie odejmuje, tak nie ma właściwie tu połączenia trochę takie.
Tak. Nie ma znaczenia. Mhm, mhm. Ja mam bardzo wielkie pokłady zaufania do tej Riojy białej.
Tak? Okej. A ja najpierw frytkę. No i co? Niespecjalnie, co?
Nie. No ja się zastanawiam, czy nie wolę Rieslinga. Tłuste z tłustym.
Tutaj jak tłustość jakby nie bardzo tutaj, nie?
Tak, tłuste z tłustym.
No.
Mhm, nie.
I Tak, i wychodzi alkohol, a nie nic więcej właściwie.
Tak, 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 tak.
Tak jakby minus i minus nie dawały tutaj plusa po prostu.
Nie dawają, nie dawają, nie dają.
Ale no, musiak na razie zawsze ale u nas zawsze musiaki <laughs> wygrywają w tych pairingach po prostu.
<laughs> Musiak wygrywa. Czy to mnie dziwi? Ale po prostu musiaki. Ale wiesz co, to jest też, nawet się mówi o tym, że szampan i frytki, szampan i na przykład chipsy, to jest naprawdę świetne połączenie.
No tak.
To po prostu tak jest, no.
A widziałaś w kafe pod Regią mam te chipsy truflowe, słuchaj tam. Jezu, to jest dobre. Wino, chipsy truflowe, słuchaj.
O!
Tak mogę.
No. A jakie wino wtedy? Szampan. Albo inne musujące.
No, oczywiście, musiak.
Albo polskie wino musujące. No.
Ale musiak oczywiście.
Dobrze. Teraz mój ulubiony zestaw z dzieciństwa, ale nie, z młodości.
<laughs> Z dzieciństwa. No, tego jestem bardzo ciekaw.
<laughs> Nie. Ja nie jestem obiektywna. To jest dla mnie wehikuł czasu.
Ale poczułaś to? Jak, w sensie tak?
Poczułam to.
Naprawdę? To wróciło?
Tak, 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 tak.
To czy tak wraca?
Ja mam wrażenie, że ja jestem tam w tych bistro. Wychodzą dla mnie zawsze z ziemniaka jakieś takie orzechowe nuty, takie bardziej ziemiste nuty w połączeniu z czerwonym winem. I ja to lubię, podoba mi się to. To jest Zweigelt, nie Bordeaux, ale chodzi mi o to, żebyście wzięli czerwone wino, które nie będzie bardzo taniczne, będzie to wciąż owocowe, może być trochę beczki.
No, ja myślę, że to jest trochę <laughs> twój jakiś taki prejudice tak zwany. No, jakoś tak już jesteś nastawiona do tego.
Mhm. Jestem zaprogramowana na frytki i czerwone wino.
No. Fryta i czerwone wino.
Myślę, że to też jest fajny temat na rozmowę, wiesz? I na takie coś, co może czasem myślicie sobie, jejku, jem jakieś dziwne połączenie.
Mhm.
To jest wasze połączenie po prostu.
Nie no, tak.
Moim połączeniem są frytki i czerwone wino. Uważam, że to pasuje fantastycznie. Jest przepyszne. No i już, no.
Nie no, tak samo jak każdy do frytek używa jakiegoś innego swojego sosu ulubionego i jedni jedzą tak, a jedni jedzą inaczej.
Mhm.
Ja na przykład wolę w ogóle ostrzejsze sosy, czyli wiesz, na przykład ketchup taki pikantny, albo dodaję tam se sriracha, albo coś, wiesz, żeby to jeszcze trochę podostrzyć.
Mhm. Mhm. Czyli czerwone ci nie pasuje do końca.
Nie do końca. Ja bym powiedział, że chyba w kolejności, jakbym miał powiedzieć, to bym powiedział tak, najpierw musiak nasz z domu Jantoń, potem bym nawet powiedział chyba, że ten Riesling.
Mhm. Tak? Jednak ten Riesling, wiesz? Bo ten Riesling dobrze się łączył z ketchupem zaskakująco, z taką słodyczą.
Możemy wrócić na chwilę do Riesling.
Możemy wrócić.
Nie, nie możemy.
Możemy, ale mi się...
Dobra, nie będziemy, bo się upijemy zaraz, a to dopiero początek dnia.
Tak. Jest jeszcze.
Potem w trzeciej kolejności właśnie pewnie bym powiedział, że czerwień, a na końcu bym powiedział ta
Mhm. Mhm.
beczkowe biel.
Mhm.
Jakoś ta biel beczkowa tutaj najmniej.
Mhm. Tak. Ja, jeżeli chodzi o moje wybory, to zdecydowanie musiak, a potem wino czerwone, ale już wiecie dlaczego, więc nie bierzcie mnie na poważnie dzisiaj.
Nie, ale no warto chyba spróbować, tak? Wiesz, no to jest jakby po to temu to służy.
Tak. Mhm.
Myślę też, że frytki i wino czerwone w ogóle często pijecie, no bo jak się bierze, wiesz, klasycznego steka z frytkami
Mhm, tak.
i do tego jakiś Malbec, czy właśnie blend bordowski, czy Rioja do steka jest też świetna. No i wtedy są te frytki. Więc też w mojej głowie w ogóle frytki dobrze się łączą z czerwonym winem przez wieloletnie zastosowanie.
No tak. Nie no, zdecydowanie, ale tak, wiesz, pierwszy raz w ogóle bym powiedział, że tak się zastanawiałem nad tym, co wypić tylko i wyłącznie do frytek, bo zazwyczaj frytki są dodatkiem, ale frytki są na tyle uniwersalnym jakby daniem, nazwijmy to, że są podkładem pod bardzo wiele różnych rzeczy, więc można z frytek wyczarować trochę rzeczy.
Prawda? No właśnie. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Można je zdominować sosem, truflą, serem.
Fajnie, żebyście wy też spróbowali i powiedzieli nam, co wy lubicie, bo może macie swoje jakieś własne preferencje.
Mhm. Mhm.
Może kurde, jakieś słodkie wino powinno być do frytek, wiesz?
Ty, a to by było ciekawe. Jakiś sauterne do frytek.
<laughs> Soter do frytek, nie?
Powiedzcie nam, czy spróbowaliście słodkiego wina do frytek i czy pasuje.
Dokładnie.
Jakoś nie sądzę, ale w sumie
Kto może wiedzieć?
ja dałam tak dziwne rzeczy i czasem połączenia są tak dziwne, że...
Dobra,
Bardzo ci dziękuję za te frytki.
czyli musiak, potem ewentualnie kwasowe białe, tak?
Mhm.
Potem jakaś czerwień, lub też dla niektórych pewnie tak jak dla ciebie kwasowe białe i czerwień tak mogą być wymiennie, ale zgadzasz się, że musiak jednak numer jeden.
Czerwień. Tak, ex aequo. Zgadzam się. O, jak bardzo się zgadzam.
Natomiast najmniej beczkowa biel odradzamy.
Mhm. Odradzamy.
A resztę próbujcie i powiedzcie nam, co myślicie, jakie są wasze preferencje.
Dziękujemy.
Komentarze pod spodem, bardzo poprosimy jak najwięcej informacji od was, ale również informacje o tym, co jeszcze byście chcieli zobaczyć, jakie pairingi, bo dawno faktycznie pairingów na przykład nie robiliśmy, z czym jeszcze byście chcieli, żebyśmy popróbowali sobie wina.
Mhm. Mhm.
Kciuki?
Fajny by był pairing na, wiesz, na odległość, że ja jestem u siebie w Portugalii, ty tutaj i my przed kamerą jemy coś.
Tak. I jemy różne rzeczy na przykład.
Jemy różne rzeczy i <laughs> się wymieniamy doświadczeniami.
Dwa różne pairingi.
To było super.
Nasz kozi ser, wiesz, tam portugalski, ja mam kozi ser polski.
Mhm. Okej, okej. Och, Portugalia i sery to jest temat też.
No właśnie.
Dobrze.
W ogóle sery.
Słuchajcie, muszę kończyć, bo chciałabym jeszcze zjeść jedną frytkę, a Tomek je wykończy, więc do zobaczenia, pijcie odpowiedzialnie, suby, łapki w górę i w ogóle kochajcie nas, my kochamy was. Pa, pa.
Widzimy się co środę, 17. Nie mówisz się z pełnymi ustami, nie?
Nie mówi się, no także pa!
Pa! Jeżeli chcecie zobaczyć jakiś inny film o pairingu z winem, to polecamy wam dzisiaj pizzę.
Mhm.
Jakie wino do pizzy? Znajdziecie go tam.
To był dobry odcinek.
Bo się najadłaś.
<laughs> Dokładnie.